I love you.
Zaledwie 4 miesiące po śmierci Michaela Jacksona Sony wypuszcza film dokumentujący przygotowania króla popu do ostatniej trasy koncertowej. Wytwórnia wydała 60 milionów dolarów na materiały wideo, ale nie ma wątpliwości, że inwestycja zwróci się z nawiązką. W końcu nikt już nie pamięta o medialnych atakach na Jacksona i skandalach z jego udziałem. Dziś wszyscy nucą pod nosem We Are The World na przemian z Dirty Diana. W kinie spodziewamy się więc wzruszających gadek o wielkim powrocie i wyznań, jakim to Jackson jest geniuszem. Smaku mdłego cukierka zamierzamy pozbyć się, słuchając muzyki, która nie zastarzała się ani trochę. Jeśli ktoś więc nie lubi horrorów, może wybrać się na This Is It. Też film o umarlakach, tylko dużo bardziej roztańczonym. W końcu kto powiedział, że w święto zmarłych mamy się tylko smucić? Jakby to powiedział Jackson, just beat it.
We can play mommy and daddy.
No way.
Megan Fox ma zabójcze ciało, o czym wie każdy nastolatek, który oglądał Transformers. Apetyczna 23-latka była tam niemal tak samo podniecająca co Optimus Prime. W horrorze według scenariusza autorki Juno Fox nie ma już żadnej konkurencji, no chyba że kogoś kręci blond włosa Amanda Seyfried z wyłupiastymi oczami. Bohaterkami zabójczego ciała są dwie licealistki. Jedna jest cheerleaderką opętaną przez demona, a druga kujonką w okularach próbującą powstrzymać koleżankę przed wyrżnięciem męskiej populacji małego miasteczka. Propozycja w sam raz na Halloween. Będą krew, flaki, jeszcze trochę krwi i Megan w toplesie. Jak dla nas to najważniejsze wydarzenie artystyczne od czasów premiery Piły 6.
It's all for love. Love.